W piątek, 26 lipca, na rynek zapraszamy wszystkich, którzy kochają twórczość Marka Grechuty. Piosenki tego autora i wykonawcy jednocześnie zostały już zaprezentowane podczas Dni Wschowy w rockowym projekcie zespołu Plateau. Tym razem będzie zdecydowanie inaczej. Niebieski Młyn to tytuł tego koncertu, a na wschowskim rynku pojawią się m.in. Artur Belling, aktor teatru Trójkąt z Zielonej Góry, soliści Zbigniew Iłowski, Agnieszka Tyszkiewicz i Magdalena Drzymała oraz doskonali lubuscy muzycy. Początek tego interesująco się zapowiadającego wydarzenia godzina 21. Zapraszamy. W Ogródku Wiedeńskim będzie znowu muzycznie, a to za sprawą zespołu Z Kwadrat i goście, którzy zagrają i zaśpiewają dla wszystkich stałych już bywalców naszego ogródka. Zapraszamy w sobotę od godziny 19. Na kolejną propozycję muzyczną zapraszamy Wschowian w niedzielę 28 lipca. Tym razem na rynku zrobi się znowu bluesowo, a to za sprawą naszego gościa z dalekiej Australii. Tym razem będzie to Rob Tonioni, multiinstrumentalista i wokalista. Początek koncertu godzina 19. Zapraszamy. Oczywiście w propozycjach na nadchodzący weekend nie zabraknie kolejnych wydarzeń sportowych. W sobotę 27 lipca kolejny, ale zarazem i ostatni turniej Grand Prix w siatkówce plażowej w kategorii Open i plus 80. Początek zmagań to godzina 10 i 17. A w niedzielę rywalizować będą w swoim ostatnim turnieju trójki. Początek zmagań godzina 12. Plaża główna w Giniu. W niedzielę 28 lipca Wschowskie Stowarzyszenie Turystyczne zaprasza na kolejny swój rajd. Szczegóły na stronie internetowej stowarzyszenia oraz na plakatach. Serdecznie zapraszamy.